Cześć, witam serdecznie w sto trzecim odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Ten odcinek będzie krótki i kolejny odcinek z pozdrowieniami, tym razem dla mojego widza i subskrybenta Michała Bielskiego. Dlatego, że będę omawiał płyty jednej z jego ulubionych wokalistek. Bohaterem sto trzeciego odcinka, właściwie bohaterką sto trzeciego odcinka mojej serii jest Jolanta Kubicka. Debiutancki album e, Jolanty Kubickiej Światło w lesie, e, noszący numer katalogowy S X L siedemset dziewięćdziesiąt siedem, to płyta, e, która ukazała się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Rzadkością w tym wypadku jest to, że jest to wydanie stereofoniczne. E, debiutancki album Jolanty Kubickiej e, moim zdaniem odniósł największy sukces, dlatego że e, w momencie, kiedy Jolanta Kubicka pojawiła się na festiwalu w Opolu, praktycznie już była gwiazdą. Na debiutanckim albumie artystki znajdziemy w sumie jedenaście utworów, o ile dobrze liczę. I tutaj mamy, myślę, pierwsze wielkie przeboje Jolanty Kubickiej, to było dawno temu, czy Moje pytanie. Tak wygląda, tak wyglądała wtedy Jolanta Kubicka ponad pięćdziesiąt lat temu. W sumie z tego, co Michał zdążył mi powiedzieć, to zdaje się, że Jolanta Kubicka wydała trzy longplaye. Michał, wypowiedz się w komentarzu, jeżeli się mylę. I to jest na pewno pierwsza płyta, biorąc pod uwagę niski numer katalogowy. Natomiast kolejny album, który mam tej artystki, to trzeci jej bodajże album, zatytułowany po prostu Jolanta Kubicka. Płyta pochodzi z biblioteki publicznej. Mm, niestety reszta jest zamazana, ale prawdopodobnie była to publiczna biblioteka w Katowicach. Tak ta płyta wygląda. I tutaj, moi drodzy, mamy takie przeboje jak nie Niech będzie jak ma być, Szczęście ma ludzką twarz, czy Niech ci będzie dane szczęście. E, obydwie płyty <clears throat> serdecznie polecam, dlatego że No Jolanta Kubicka, co by nie mówić, no dzisiaj to już piosenkarka troszeczkę zapomniana. Natomiast ta płyta wyszła stosunkowo późno w porównaniu do jej debiutu, dlatego że tutaj mamy numer katalogowy S X tysiąc osiemset trzydzieści trzy, a zatem był to rok osiemdziesiąty. A biblioteka publiczna, tutaj jest um, nawet pieczątka, nie w Katowicach była, tylko w Gnieźnie. Ta płyta była w Gnieźnie. Ktoś pożyczył po prostu i nie oddał. Mam kilka takich płyt z pieczątkami właśnie z bibliotek. Fajne to były czasy swoi, swoją drogą. Ehm, Po prostu. I nawet powiem szczerze, że jak na płytę, która była w bibliotece, to naprawdę jest w bardzo dobrym stanie. Zarówno okładka, jak i płyta. Widać, że ta płyta była, powiedzmy, albo mocno szanowana, albo rzadko pożyczana. E, moi drodzy, także z tego, co ja się zdążyłem zorientować, to brakuje mi tylko jednej płyty Jolanty Kubickiej, której poszukuję.